O nie! Koszmar się powtarza. Jednak nie byłem w stanie pokonać FNAFa. To oznacza, że potrzebuję towarzystwa. Potrzebuję pomocy, a nikt inny mi nie pomoże jak Piotr Parker. Piotr! Piotr! Piotr, dzwonię do ciebie! Piotr, odbierz! Piotr, jesteś! Zajebiście, stary. Cieszę się, że zawsze mogę na ciebie liczyć. Pamiętaj, nieważne co mówią o tobie w telewizji i w gazetach. Nie, że jesteś gównianym bohaterem i Batman jest od ciebie lepszy. Ja zawsze wierzyłem w ciebie, pomimo, że jesteś totalną pierdołą i w obcisłych jakichś rajtuzach grasz w tych filmach. Ja wierzę w ciebie, że jesteś najlepszy. I dzisiaj mi pomożesz, stary. Pomożesz mi, prawda? Pomożesz mi, patrzysz na mnie? Pomożesz mi, stary. Musimy pokonać FNAFa. Ty masz super umiejętności jakieś tam, nie pamiętam, strasz pajęczyną z odbytu czy coś takiego. Ja nie mam takich umiejętności, ja nawet nie jestem bogaty, rozumiesz? Ja jestem biednym youtuberem i nawet lajka mi nie chcą zostawić pod materiałami. Ale ty mi pomożesz. I nie przejmuj się. Mam broń dla ciebie. Żeby ci sama pajęczyna jakby, wiesz, nie wystarczyła czy coś. Proszę, Spidermanie, to jest dzida zagłady. Laserowa dzida. Ukradziona z areny 51. Tam obcy strzelali laserami, jak chcieli nas zaatakować. Na szczęście Andrzej Duda powstrzymał tą... Przepraszam, nie chciałem cię uderzyć. Tą inwazję całą, nie? Bo wiesz, zamknął granicę. No, więc chwytaj, chwytaj to. No, nie bądź taki. Wierzę, że dasz sobie radę. Spiderman. Umiesz chwycić tą dzidę? Wkłada się ją tu, do otworu. Bez skojarzeń, proszę. Tu w tą dziurkę musisz <laughs> wsadzić. Albo ja ci ją wsadzę zaraz w dupsko. Spiderman, błagam cię. Nie przynoś mi wstydu. Zaraz nas zaatakują! Zbliża się noc, rozumiesz to? Trochę powagi, synu! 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 Synu, słuchaj mnie, bo mnie wytrzymam, nie zdzierżę zaraz, nie? Naprawdę mogłem zadzwonić do Batmana, już rozumiem, dlaczego nikt cię tak nie lubi. Ty, Amazing Spider-Man, nie chcę ci karku skręcić. Słuchaj, chwyć tą dzidę i pomóż mi pokonać FNAFa. No już, tu jest dzida, masz. Masz, weź ją. Podnieś ją, błagam cię, leży koło ciebie. Czy ja ci ją muszę przykleić do dupy? Spider-Man, ty widzę, masz jakiś inny plan, co? Aha, dobra. To ja wezmę tą dzidę. Skoro na tobie nie można polegać, to ja zrobię sobie ognistą dzidę i wsadzę im głęboko do buzi. A ty będziesz ze mną, ze swoją pajęczyną z dupy. Gotowy? Ja! Okrzyk, piątka! Naprawdę żałuję, że nie zadzwoniłem do tego Batmana. Spider-Man, oni nadchodzą! Szykuj się na bitwę! Szykuj się na bitwę, stary! Otrzyj się! Spider-Man? Ej, ty mnie słuchasz? Halo? Spider? Spider tam stoją! Popatrz się, stoją przy drzwiach! Wróg atakuje! Czemu cię nie mogę dotknąć? Co się z tą stało? Spider?
You shouldn't be here.
Spider-Man. O, Spider-Man! Spider-Man! Naprawdę walczysz w moim imieniu, tak! Najlepszy bohater na świecie!
Cofam to, co powiedziałem przed chwilą. Jakbyś potrzebował broni, to mam tutaj, nie? Wiesz, broń, nie rękoma pustymi. Co ty robisz? Przynosisz wstyd swojej rodzinie. A, zapomniałem, twoja rodzina nie żyje. Tak pamiętam przynajmniej. Chyba. No nie, no poumierali chyba wszyscy. Ej, Spider-Man! Nawet Freddy się z ciebie śmieje. Macie za totalną pierdołę. Ej, słyszysz? Macie za pierdołę. Użyj swojej pajęczyny. O, coś się zaczęło dziać! Ja ci, ale walka! Spider-Man, dajesz, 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 wierzę w ciebie, dajesz, dajesz! I lewy sierpowy, tak, dajesz go! I teraz buta mu w kostkę! Nie daj się, myślisz, że co, że on cię pokona? Dobrze, przepychanki takie jak w Lidlu, na promocji o karpia! Dajesz, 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 wyrwij mu broń, wyrwij mu ten mikrofon, albo weź tą gitarę. Dobrze, dobrze, robisz, robisz go, robisz go! Już prawie go pokonałeś? On się dalej z ciebie śmieje, nie daj się! Spider-Man! Piotr! Piotr, dajesz! Piotr Parker! O nie, to jest ta wredna Chica z ciastkiem, znowu cukrzycy chce, żebym dostał! Dobra, Chica jest moja. Chica, czas na badanie okrężnicy! Wypnij się, bo twoje badanka. No ty gnido, co ty mnie tutaj teraz? Ja cię zdziduję teraz. Ha! Dobrze, dobra, już nasmarowałem, odwróć się, Chica. Czas na twe badania. Ale wiesz co? A spróbuję tak rzucić w ciebie. Okej, Dzida, to nie był dobry pomysł. Czek, stop, stop, moment, moment. Ty, a co to jest? <gasps> Kartka papieru, o! Dobra, nie, to był głupi pomysł. Ej, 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 oddaj mi Dzidę! Dobra, Chica, czas na... Dobra, patrz, co ja umiem. Laserowy gniew gnidy! Znaczy gniew dzidy! Nasmaruj to! Lecisz! I FNAFa! Znaczy Frediego, nie tak! Frediego! Nie mogę być gorszy niż Spider-Man. Spider-Man już prawie go pokonał. Czemu ja tak rzucam? To nie, to jest ciastko. Dobra, odwracaj, Peter! Odwracaj uwagę! No ja jestem jakiś ułomny, nie? Dobra, do dupy z tą dzidą. A co to jest? To jest puszka zagłady! Dobra, macie! Aha, okej. Ale ostatnim razem dowiedziałem się o jednej rzeczy. To jest broń zagłady! O tak, duże 4 litery. Chiki załatwią sprawę. Dobra, nie no, tą dzidą muszę kogoś zabić dzisiaj. Dobra, Freddy, przygotuj się. Dobra, Spider-Man, dasz radę go? Spider-Man, dajesz. Dajesz, ja wierzę, że ty go w końcu pokonasz. On już się ledwo trzyma. Mówię ci, Spider, dobrze, dobrze, robisz go. Dobra, pozbędę się dzidy. Dajesz go, Spider. Co ty się poddajesz? Nie poddawaj się, walcz z nim. Walcz z nim.
Ale z ciebie pierdoła. Patrz, tak masz to zrobić. Co ty robisz? Jaka z ciebie jest pierdoła. Chłopie, ja cię nie dziwię się, że ciebie nikt nie lubi tam w tym. Masz z nim walczyć teraz. Już do narożnika. O, bijesz go dobrze, dobrze, z buta mu teraz. Z buta mu, ba, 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 ba. Tak superbohaterowie robią. Spider-Man? Dobrze się czujesz? Spider-Man? Zostaw mojego kumpla, ty! Spider-Man, ej, ej, stary, ja żartowałem z tym, że cię nikt nie lubi. Stary, ej, weź się otrząśnij. Zabiłeś mi mojego kumpla. Ty gnoju, ty gnido. Piotr, Piotr, nie! A co z następnymi częściami Spidermana? Spiderman w uniwersum, Spiderman daleko od domu 8. Czekaj, ja cię ożywię. Mam eliksir od bogów. Czekaj, to nie jest ten eliksir. Poczekaj tu na chwilę. Poczekasz? Dzięki, stary, zawsze mogę na ciebie liczyć. Patrz, pa, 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 pa. Najpierw ja się napiję, dobra? O, Spiderman. Ej, Piotr, Piotr, żyj, stary. Żyj. Byłoby prościej, gdybym ci ściągnął tą maskę, bo teraz tak jakbym cię topił. Ale to nie jest ważne, bo nie wiem, czy mogę ściągnąć, bo wiesz, bo zdradzę twoją tą tożsamość. A jeszcze by się ktoś dowiedział, że jesteś Piotr Parker. I co? Potem by cię nawiedzali. Dobra, już ci wystarczy, bo się upijesz. Ale Piotr, Piotr, żyjesz? Piotr, Piotr! Musimy się pozbyć ciała! To nie jest prawdziwy Piotr Parker. Dobra, Piotr, <laughs> wypadł stąd! Już! Jo! <laughs> Kopa w dupę. Nie dostajesz tego angażu w następnym filmie. Wypadł! Idę do prawdziwego Piotera. Oj, Piotr! Ręczniki papierowe! Ale zajebiście! Piotr, wróciłeś! Jest! Prawdziwy Piotr jest tu ze mną. Piątka, stary! Rozumiem, że się na mnie gniewasz za ostatnio, ale słuchaj, no musiałem cię jakoś zmotywować. Stary, jesteś tutaj, żyjesz! Sok z gumi jagód podziałał, sprawił, że ożyłeś. Bardzo dobrze. Ale masz klatę fajną. Ej, przecież ja cię nie biję, stary, ja cię delikatnie tylko dotknąłem. Jaki ty jesteś wrażliwy! Jezu, co ty robisz? We, family friendly content, nie? Raz, dwa i trzy! Będę potrzebował znacznie więcej tego soku z gumi jagód. <laughs> Oj, znacznie więcej. Piotr, ale z ciebie pierdoła, no po prostu pobawić się z tobą nie idzie. Oh. Piotr, ubierz się. Piotr, wróciłeś, synu marnotrawny. Ty, stary, jakiej broni chcesz? Jaką chcesz broń? Dzidy są do dupy, nie? Też tak twierdzę. O, a może taką tradycyjną bronią wezmę? No, wygląda jak gówno. No ale na upartego.
What is the problem here?
Ty jesteś problemem. Let's go! A ty co, znowu bez broni przyszedłeś do pracy? Ja muszę pogadać z Avengersami, żeby cię zwolnili z tej roboty. Jesteś nieodpowiedzialny, Spider-Man. To już Tony Stark był bardziej odpowiedzialny niż ty. Idź i walcz z tym FNAF-em teraz, bo mi zaraz broń ostygnie. Jak mi ostygnie broń, to nie będziemy mieli czym walczyć. O! O? O. Widzisz, coś narobił? Baterie mi się skończyły w mojej broni. Debilu. Piotr, to jest rolka papieru toaletowego. Wiem, że nigdy czegoś takiego nie używałeś, ale zostaw to. Chodź za mną. Idziemy poszukać FNAFa. Chyba się tu zalęgły gdzieś jeszcze. Trzeba się ich pozbyć. Czemu ty idziesz za mną? To ty powinieneś być... Piotr, ty kupo gówna, chodź do mnie, bo cię normalnie zaraz strzelę, nie? Ty słuchaj, oni gdzieś tu są, nie? Wal się. Nigdy cię nie lubiłem. Ale zajebisty komputer, ja pierdzielę. Ja mam mniejszy telewizor, jak oni monitor. Na mocy nadanej mi przez samego Thora, FNAFie szykuj się na śmierć. O, Spider-Man walczy. Chyba do niego dołączę, ale nie jestem pewny. Nie wiem, czy zasłużył. O, moja kolej. <laughs> Spider-Man, zachowaj się za mną. Spider-Man, ładuj mi szybko. Baterię wymień. Baterię mi wymień w mieczu. O kurde, co to za kogo jumbo? Przebieraj się! No, tak ci lepiej. O, pięknie. Uuu, głowę mu odtrąbałem. O! Piotr, straciłem broń! Został mi ostatni miecz. Piotr, trzymaj ją na ziemi! Trzymaj ją! Nie pozwól jej wstać! Gdzie jest moja broń? Gdzie jest moja broń? Dajcie moją broń! O! Zostawcie Piotera! Gnidy! Piotr, czekaj. O tak! Ło! Aż mi rękę wgięło. To jest broń! Kurwa, nie umiem rzucać dalej w tej grze. Czy ty zabiłeś Piotera? Nie. Nie, nie mogłeś tego zrobić. He! O! He! Oddajcie mi miecze. O, dobra, to wystarczy. Wow! Piotr! Piotr! Co zrobiłeś z Piotrem? Gdzie jest Piotr? On mnie nie mógł opuścić. Oddaj mi Piotera. To jest mój kumpel, nie twój. Ty kupo szajsu.
Biedny Piotr wrócił do krainy niebytów. O, Pioterze, mam nadzieję, że ci tam lepiej. Dobra, zresztą. Znajdę sobie kogoś lepszego. O to się nie martw.
O, ulepszony Spider-Man, mechaniczny pająk. Tak jest.
Jesteś stary. O, jesteś cały z metalu. <laughs> Podoba ci się to, jak cię tak dotykam? To się nie przyzwyczajaj.
Dobra, stary, potrzebujemy obronić się przed kolejną falą. Wiesz, o co chodzi? Ty, pa, mam <gasps> magiczna katana.
Spider-Man, Spider-Man.
Spidermanie, potrzebujemy cię. Chwyć broń do ręki. Chyba że chcesz walczyć na gołe pięści. To idź. To idź. Tam są, tam stoją. Tam. Kurde. Kurde, popatrz się, tam stoją. Tam. O, przepraszam, nie chciałem, chciałem tylko pokazać. Tam stoją. Idź, walcz z nimi. Dobrze ci idzie. Tak jest. Uuu, wow.
Atakują cię chińskie fnafy, co zrobisz? Wymyśloną bronią atakuję ich. Ja się muszę napić.
Gdzie jest mój sok z gumi jagód? Nie mogę tak o suchym pysku, kurde, walczyć. Dajesz se radę, nie? Ach. Dobra, Piotr. Żarty się skończyły. Czas ich zniszczyć.
Hadouken! Hadouken!
Schował się w komputerze! Nie pozwól mu tam wejść! Chce mi Windowsa zhakować! Weź go pokonaj jakoś! Ale tyś twardy jest! Jakaś ta gówniana magia jest. Myślałem, że ma dłuższy ten miecz.
<laughs> Czas na spotkanie z ognistym Freddym!
I Chica, moje nemesis. O kurde, o Chica jest tak potężna, że potrafi mi broń wytrącić z dłoni. Ale to jest nic, bo ja nie potrzebuję broni.
Ale potrzebuję celownika lepszego. Boże, jaki aim. No nie wierzę, że żadnego z nich nie trafiłem! Nie, Spiderman! Nie! Baterie ci się wyładowały? Gdzie masz baterię? Gdzie masz schowek na baterię? Zaraz cię naładuję, stary. Ty, a może być takie coś? Znalazłem to teraz na ziemi. Masz, napij się.
O, czujesz moc! Ba, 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 ba. Zajebiście.
I to jest Spiderman, na którego wszyscy czekali.
Nie jest to ważne, bo mam czyjąś dupę.
Bam, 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 bam. Czemu to go nie zabiło? Czemu ty jesteś taka potężna, a ty jesteś taki gruby? Dlaczego mi Spiderman nie żyje? Dobra, weź się przesuń! Już!
Plaskacz zagłady. Tak nazwę swoją dłoń.
Plaskacz zagłady! Nie potrzebuję broni, kiedy mam plaskacz! A czemu ciebie to nie działa te? Plaskam cię! Bla, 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 bla! Plask, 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 plask. Masz dwóch łap! Ba, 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 ba. Ile mam życia? O kurde, mam mało życia, dobra. Plan B, plan B! Wow! Jakieś golasy mnie atakują! A to Freddy był! Super Freddy! <laughs> O, o! No nie! Znowu ty, wredna chica.